Jak co roku w kwietniu Studencki Klub Motocyklowy Tabun zorganizował największy zlot motocyklowy na Warmii – Tabunadę.
Są konkurencje motocyklowe, takie jak toczenie beczki, takie jak y, wolna jazda. Nie chodzi o to, żeby jeździć szybko, y, przynajmniej dzisiaj. Trzeba się wykazać w wolnej jeździe, tak wolno jechać, żeby się nie podeprzeć. I inne konkurencje, na przykład próba egzaminu na kategorię A, gdzie wiadomo, że wszyscy tutaj mają prawo jazdy, ale nie każdy by zdał egzamin ponownie. Także można będzie spróbować. Mamy rejestrację dawców szpiku. Każda osoba chętna może się zarejestrować jako dawca szpiku.
Świetni goście przyjechali, każdy tą imprezę chwali. Tabunada, tabunada, motocykl brzmi.
Pasja jest najważniejszą rzeczą. Tu kolega jeździł na kole, pokazywał e, kunszt bezpiecznej jazdy, nie? Czyli jak można się nauczyć jeździć pięknie, nie robiąc nikomu problemu.
Pierwsze na moje na motocyklu to mam zdjęcie, jak mam trzy miesiące, tata mnie trzyma. Taka mały, szczęśliwy dzieciaczek. No i tak już zostało, że teraz mam swój.
Studencki Klub Motocyklowy Tabun istnieje od dwunastu lat. Motocykliści często angażują się w akcje charytatywne, między innymi Moto Mikołaje. Podczas tegorocznego zlotu zbierali pieniądze na leczenie jednego z członków klubu, który walczy z guzem mózgu.